Po 20 latach rządów autokratyczny prezydent Turcji Recep Tayyip Erdoğan może stracić władzę. Pierwsza tura wyborów parlamentarnych i prezydenckich już 14 maja. To wybory stulecia z dwóch powodów. Turcja obchodzi w tym roku 100. rocznicę powstania. Poza tym wyborcy podejmą bardzo fundamentalne decyzje, czy zawrócić kraj ze ścieżki postępującej autokratyzacji i umacniania władzy prezydenckiej, czy na niej pozostać.
I will vote for Kemal Kılıçdaroğlu because I want to end this system mostly. I don't want Erdogan in the first place anymore.
İkisinde de AK Parti memnun değilim. AK Parti'ye oy vermeyi düşünmüyorum. Daha önce ben AK Parti'ye oy vermiştim. Bu seçimde ben AK Parti'ye vermeyeceğim. AK Parti'den farklı, onun karşısında olan bir partiye oy vermeyi düşünüyorum.
To będzie wielkie starcie dwóch bloków politycznych. Bloku rządowego, czyli prezydenckiej Partii Sprawiedliwości i Rozwoju, wspieranej przez skrajnie prawicową, fundamentalistyczną i antykurdyjską Partię Ruchu Nacjonalistycznego oraz bloku Zjednoczonej Opozycji.
2023 seçimlerinde oyumuz Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan olacak. Çünkü kendisi 28 Şubat sürecini başarıyla atlatmış, bizlere Türkiye'de özgür bir şekilde gezme hakkını vermiş. Aynı zamanda gençlere önem veren ve gençleri mecliste görmeyi çok isteyen, fikirlere değer veren bir insan.
Çok iyi bir lider. Kendisi yaptıklarıyla, hizmetlerle mükemmel bir insan. Hizmetlerine yetişilmiyor. Recep Tayyip Erdoğan.
Kılıçdaroğlu daha fazla demokrasi için.
Opozycyjny blok, czyli Sojusz Narodowy, składa się w sumie z 6 partii o bardzo różnym profilu. Główną siłą jest największa partia opozycyjna w tureckim parlamencie, Republikańska Partia Ludowa. To partia centrolewicowa, obecnie socjaldemokratyczna. 100 lat temu założył ją Mustafa Kemal Atatürk, kultowy przywódca, który ustanowił Republikę Turcji. Poza tym w sojuszu są mniejsze partie proeuropejskie i demokratyczne, ale są też ugrupowania nacjonalistyczne, islamistyczne i antykurdyjskie. Opozycję jednoczy jedno – chęć odsunięcia prezydenta Erdogana od władzy.
Ben bir Kürt vatandaşıyım. Kendi sol partime oy veriyorum. Tayyip Erdoğan'a oy vermiyorum.
Sojusz Narodowy wystawił wspólnego kandydata na prezydenta. Jest nim Kemal Kılıçdaroğlu, polityk Republikańskiej Partii Ludowej, ekonomista i urzędnik państwowy. Sondaże dają mu 49% poparcia w pierwszej turze, 4 punkty procentowe więcej niż Erdoganowi. Jeśli Kılıçdaroğlu zdobędzie władzę, Turcję czeka powtórna demokratyzacja, przywrócenie systemu parlamentarnego, swobód obywatelskich, niezależności sądownictwa oraz trójpodziału władzy. Kılıçdaroğlu obiecuje, że będzie prezydentem tylko przez jedną kadencję, że przeprowadzi kraj przez okres zmian. Druga tura wyborów jest nieprzesądzona. Sondaże wskazują niemal równy wynik. 50% głosów dla Erdogana, 50% dla Kılıçdaroğlu. To będzie naprawdę emocjonujące starcie.